To dzisiaj się stało. W nocy otrzymaliśmy dodatnie wyniki pierwszego pacjenta, który ma potwierdzone zachorowanie na koronawirusa w Polsce.
Żeby zapobiegać kolejnym rozprzestrzenianiom się, ograniczać, wdrażać odpowiednie zasady, także w obszarze kwarantanny, wprowadzamy dzisiaj stan epidemii.
W momencie ogłoszenia wszystkich obostrzeń praktycznie wszystkie nasze plany zostały zweryfikowane 180 stopni w drugą stronę. Całkowicie inne myślenie, zderzenie się z problemami, których nie mieliśmy wcześniej, których nie spodziewaliśmy się nawet. I zaczęło się układanie wszystkiego od nowa, czyli od scenariusz, to już pomijając, bo to była drugorzędna sprawa, może nie tyle drugorzędna, co w późniejszym czasie, ale same techniczne rzeczy. Technicznie zawsze byliśmy dobrze przygotowani do gali z widzami.
Znaczy na samym początku nie przejąłem się tym aż tak bardzo, bo tak sobie założyłem miesiąc i będzie po wszystkim i przeczekamy ten miesiąc i ruszymy dalej z wszystkim. Ale minął <laughs> miesiąc, minął drugi miesiąc, no i tak po 2,5 miesiąca wiedziałem, że już będzie problem i się zacząłem zastanawiać, czy w ogóle będzie finał.
No jak zwykle po wyborach głównych Miss Polski, które odbywają się co roku w telewizji Polsat, my powolutku później startujemy z castingami i tu akurat nie było żadnych problemów. Przygotowaliśmy miejsca, w których mieliśmy przeprowadzić castingi i to wszystko się odbyło normalnie.
Po 3 dniach otrzymałam telefon, że dostałam się do finału Miss Śląska. Byłam wtedy w pracy, wpadłam do salonu do koleżanki i zaczęłam krzyczeć, że się dostałam do tego finału. No i miałam już wielkie wyobrażenia co do tej gali, że to będzie wielka scena, że będzie rodzina, będą przyjaciele. Natomiast koronawirus pokrzyżował nam plany. Cały kalendarz, który otrzymałyśmy z spotkaniami, <clears throat> z próbami, totalnie się posypał. Przez długi, długi czas była cisza. Nie mogłyśmy uczestniczyć w próbach, które Miały odbywać się dosyć często po to, żeby nas bardzo dobrze przygotować do tej gali.
Pierwszą rzeczą, którą musieliśmy zmienić, to sam rys pełny przygotowań, czyli już nawet zwykłe próby wyglądały całkowicie inaczej, bo rozpoczynały się od wypełniania dokumentów i podpisywania dokumentów związanych z COVID-em i z RODO. Tutaj akurat podziękowania dla naszej Gosi.
Jeśli chodzi o mój rok, jak startowałam, przygotowania i gala troszkę się różniła, może nie troszkę, ale no różniła się. Na pewno my miałyśmy więcej przygotowań i te przygotowania też miałyśmy w całości. Jeśli chodzi o ten rok, dziewczyny były podzielone na grupy, na nastolatki i dorosłe. Miały tylko jedną próbę generalną razem. Tak to miały podzielone te próby. Było tych prób oczywiście znacznie mniej. Oczywiście spowodowane to było wszystko przez koronawirusa.
Problemów pojawiło się wiele, bo już od razu wiedzieliśmy, że będą na pewno ogromne problemy finansowe. No i to jest <laughs> tak naprawdę klucz do wszystkiego, finanse.
Tak samo musieliśmy zweryfikować naszą współpracę z partnerami, którzy musieli się w większości wycofać, bo wszystkie firmy miały w tym momencie problem, musiały zadbać o swoje rzeczy w swoich firmach, więc ciężko było wykładać marketingowe jakby pieniążki na promocję, kiedy trzeba utrzymać to, co się budowało przez lata u siebie w firmie.
Jadąc do Jeleśni, do hotelu Vesta, tak naprawdę po drodze wymyśliliśmy, co możemy zrobić. Bo jechaliśmy porozmawiać z panią prezes i zastanowić się, jak ona na to wszystko spojrzy, bo docelowo tam w kwietniu mieliśmy zorganizować zgrupowanie dla dziewczyn trzydniowe. Miało być wszystko z fajną, wielką pompą, z atrakcjami. W drodze do Jeleśni wymyśliliśmy, że może zrobimy to tam, właśnie na sali konferencyjnej, bez publiczności, z transmisją online.
Na pewno był moment, że błądziliśmy troszeczkę po omacku. Teraz już nabraliśmy znowu kolejnego doświadczenia, czyli myślę, że do poprawy było kilka rzeczy, które jakoby w naszej logistyce mogły pomóc i usprawnić całą pracę. A finalnie chyba nie. Chyba wydaje mi się, że zakończyło się to tak, jak się miało zakończyć, a weryfikują to opinie ludzi i na tym polegamy jak najbardziej.
W końcu dotarliśmy do finału w sierpniu, dokładnie do 1 sierpnia, kiedy to odbyła się namiastka zgrupowania, które chcieliśmy zrobić w kwietniu. Zrobiliśmy to, co <laughs> chcieliśmy zrobić w 3 dni, zrobiliśmy w jeden. Staraliśmy się na ten dzień dziewczynom zapewnić jak najwięcej atrakcji, żeby te właśnie wszystkie wypociny na próbach mogły odreagować i się pobawić po prostu razem, zintegrować się jeszcze już w tych ostatnich chwilach.
Miałyśmy tak naprawdę też taką okazję bliżej się poznać, bo na próbach jednak mniej czasu było. Jednak no, choreograf nas cisnął, że dobra dziewczyny, to teraz próba, macie 5 minut. Więc w 5 minut no, ciężko się poznać, a tutaj miałyśmy więcej czasu, więc no, to było, miałyśmy czas do relaksu. Tak samo pomiędzy próbami, potem wieczorem miałyśmy ognisko, gdzie no, był problem tak naprawdę tylko z komarami, <laughs> ale też miałyśmy czas razem spędzić i już tak naprawdę no, już się gdzieś tam poznawałyśmy coraz bliżej, już się przyjaźnie nawiązywały i to naprawdę był świetny czas i naprawdę dziękuję dziewczynom, że miło go spędziłam.
Ogólnie jeśli chodzi właśnie o cały ten weekend, no to on był naprawdę bardzo intensywny i bardzo dużo się działo, czy to sesje zdjęciowe, czy to jakieś taka wycieczka, czy nagrywanie filmu. No prawda jest taka, że było bardzo, ale to bardzo intensywnie, ale mimo wszystko właśnie wydaje mi się, że przez to, że była taka inna atmosfera, to niezależnie od tego, co tak naprawdę robiłyśmy, to spędziłyśmy bardzo fajnie ten czas.
Staraliśmy się do samego końca starać utrzymać ten poziom, który zakładaliśmy jeszcze w styczniu, żeby wszystko było, żeby miały tego wszystkiego jak najwięcej, żeby miały z tego zabawę, żeby miały z tego radość, żeby nie odczuły tego, że no jest ten rok jaki jest, że jest trudniejszy.
Gala to było dla mnie wielkie przeżycie, był to stres, ale ja już przeżywałam to tak naprawdę od początku i czym bliżej było gali, tym bardziej odczuwałam te uczucia i to wszystko. Czułam emocje, jak i radosne, tak i się bałam tego wszystkiego. No ale myślę, że jak już wyszłam na galę, to wszystko tak spadło nagle ze mnie. No i poczułam się szczęśliwa, to był mój dzień i to było moje 5 minut, więc...
Była to dla nas ciekawa lekcja. Dużo się nauczyliśmy, odnaleźliśmy się w nowej sytuacji. Pozwoli nam to na pewno w przyszłości też spojrzeć troszeczkę inaczej na organizację konkursu i już od początku przewidzieć pewne rzeczy i przygotować się do nich. I chciałbym po prostu wszystkim podziękować dziewczynom za to, że się nie poddały, że wytrwały do końca, że spięły się i w ten miesiąc ogarnęły całą choreografię, że do samego końca tak naprawdę wszyscy byli pozytywnie nastawieni do tego, nikt się nie załamywał i z uśmiechem dotrwaliśmy do końca wszyscy razem. Dziękuję.